Dzień dobry, to ja Tomek. No i otwieram osiemdziesiąt gemów, siedemset monet i megabox. Czy ten megabox będzie szczęśliwy? Chyba nie. Pięć rzeczy. Ale szkoda. Dobra, mogę wszystko przeczytać. dwieście jeden mo- dwieście jedenaście monet, osiem do Max, piętnaście do Gale'a, trzydzieści do y, pana P, trzydzieści trzy do Leona i trzydzieści osiem do, do Spike'a. Dobra. No i widzicie, jestem z sobą. Dobra, już nie mam gemów. Dobra. Legendarna plakietka. I nic nie ma. Nie przeczytałam nawet punktów. Megabox. Nic nie patrzę. Sześć rzeczy. To co będzie? Gadżet. Albo Star Power. Gadżet, ale szkoda. Drugi megabox. Pięć rzeczy, ale szkoda. Ajajajajaj. I następna legendarna plakietka. Mam tylko dwadzieścia sześć. I dropnąłem to do Spike'a. Słabo. Ale mm, mogę kupić sobie Star Power. I mam teraz Star Power, czyli dziesiątą moc w Colcie. Ale szkoda, że nie dropnąłem żadnych nowych postaci. Fajny nawet Star Power. I nowy gadżet do Spike'a. Też fajny. Gdybym dropnął postać, to bym bardzo się cieszył. Bo tylko mi brakuje na tym koncie Sandy, jak będzie Nani. Więc ja już kończę. Nara.